Rozdział drugi. Moja osobista printemps jeszcze bardziej się zachmurzyła kilka minut później, kiedy zadzwonił telefon. Paul? Tylko jedna osoba tak do mnie mówiła. Było to coś pośredniego między francuskim sposobem wymawiania mojego imienia, Paul, a tym właściwym. Bonjour, Jean-Marie, odpowiedziałem. Mamy się chyba spotkać dopiero w przyszłym tygodniu. Tak, ale teraz mam czas. Może pan do mnie przyjechać? Jestem w C Z M. O, <laughs> ja też. Wspaniale, proszę przyjechać do... I podyktował adres. Okej, będę za jakieś dziesięć minut. Brak entuzjazmu w moim głosie można wyjaśnić tym, że ze spotkania z Jeanem Marie próbowałem się wykręcić tak samo, jak co roku odkładam szczepienie się na grypę. Spodziewałem się podobnego bólu. Jean-Marie dał mi moją pierwszą pracę w Paryżu, niesprawiedliwie mnie z niej zwolnił, a później wepchnął się do założonej przeze mnie herbaciarni, wykorzystując mój przejściowy problem z płynnością finansową. I przejął pięćdziesiąt procent interesu. Spotkania z nim nigdy nie należały do przyjemnych. Był francuskim połączeniem Silvia Berlusconiego ze sprzedawcą używanych samochodów. Trochę tylko mniej uczciwym niż każdy z nich. Dodatkowo z kompleksem Napoleona. Typ faceta, któremu, jak kiedyś powiedział mój paryski kolega, nigdy nie należy pożyczać kozy. Paryżanie dawno już zostawili za sobą wiejskie korzenie, ale w podświadomości zostały im wspomnienia okropności, które mogą spotkać trzodę powierzoną niewłaściwej osobie. Problem polegał na tym, że spotkanie z najmniej godnym zaufania człowiekiem w Paryżu było koniecznością, jeśli, tak jak ja, nie miało się pracy i podnajmowało pokój na poddaszu tak mały, że trzeba było prosić sprzedawczynię w